Hi, cześć, jak się macie? Witam Was serdecznie w nowym filmiku Mestero na temat duńskiego. Ja jestem Maciek, a dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam trochę więcej o zaimku zwrotnym się, który w języku duńskim się odmienia. Dlatego jeżeli nie wiecie, jak się odmienia, o co w tym w ogóle chodzi, to koniecznie obejrzyjcie filmik, a wszystko stanie się jasne. Zaimek zwrotny się, czyli po duńsku sig, będziemy musieli w duńskim odmienić odpowiednio dla każdej osoby. I może przedstawmy sobie jego formy na przykładzie czasownika myć się, czyli po duńsku vaske sig. I tak odpowiednio ja myję się powiemy po duńsku jeg vasker mig. Jeg vasker mig. Ty myjesz się to po duńsku du vasker dig. Du vasker dig. On lub ona myje się hun, han vasker sig. Hun vasker sig, han vasker sig. My myjemy się. Vi vasker os. Vi vasker os. Wy myjecie się. I vasker jer. I vasker jer. Oraz oni, one myją się, czyli de vasker sig. De vasker sig. I tak jak mogłyście zobaczyć w moich przykładach, formy dla trzeciej osoby liczby pojedynczej oraz mnogiej są takie same i w obu przypadkach powiemy sig. Ok, czyli formy już znacie, to może teraz przyjrzyjmy się różnym przykładom, w których poznacie też więcej czasowników zwrotnych w duńskim. Ok, to pierwszy przykład. Jeg lægger mig i sengen. Jeg lægger mig i sengen. Kładę się do łóżka. I dwójeczka. Venligst sæt dig ned. Venligst sæt dig ned. Proszę usiądź. I kolejne dwa przykłady. Han barberer sig om morgenen. Han barberer sig om morgenen. On goli się o poranku. Oraz hun reder sig nu. Hun reder sig nu. Ona teraz się czesze. Kolejny przykład. Hun glæder sig til turen. Hun glæder sig til turen. Pies cieszy się na spacer. I następne. Vi udtrykker os klart. Vi udtrykker os klart. Wyrażamy się jasno. I kolejny. I skal skynde jer for at nå toget. I skal skynde jer for at nå toget. Musicie się pośpieszyć, żeby zdążyć na pociąg. I już ostatni przykład. Børnene udvikler sig hurtigt.
Børnene udvikler sig hurtigt. Dzieci rozwijają się szybko. Ok, to mam nadzieję, że przykłady były jasne i klarowne i teraz już wiecie, o co chodzi z zaimkiem zwrotnym sig w języku duńskim. Uwaga tylko na jedną rzecz, a mianowicie pamiętajcie, że nie wszystkie czasowniki, które są zwrotne w języku polskim, będą też zwrotne w języku duńskim i odwrotnie. Musimy na to uważać i przykładowo w języku duńskim mamy też serię czasowników, które będą mogły kończyć się na s w czasie teraźniejszym. I żeby wymienić kilka takich przykładowych czasowników, to możemy na przykład powiedzieć at slås, bić się, at skændes, kłócić się, at ses, widzieć się, at mødes, spotykać się, at skilles, rozwodzić się. Wszystkie te czasowniki mają jedną wspólną cechę, a mianowicie na język polski przetłumaczyłem je używając zaimka zwrotnego się. O co zatem z nimi chodzi? W duńskim rozróżniamy bowiem dwa typy czasowników. Czasowniki zwrotne z zaimkiem sig będą odnosić się bezpośrednio do wykonawcy czynności. Na przykład, kiedy mówię myję się, robię to sam sobie. Golę się, robię to również sam sobie. Trochę inaczej zachowują się te czasowniki, które przed chwilą Wam wymieniłem. Spotykać się, widzieć się, kłócić się. Do tego wymagana jest przynajmniej dwójka osób, które robią sobie coś wzajemnie. I właśnie to jest ta różnica pomiędzy tymi dwoma grupami czasowników. To może jeszcze na koniec kilka przykładów z czasownikami wyrażającymi wzajemność. Jeg vil ikke skændes. Nie chcę się kłócić. Hold nu op med at slås. Przestańcie się bić. Vi ses. Dosłownie widzimy się, którego używamy jako do zobaczenia. Hendes forældre skal skilles. Jej rodzice się rozwodzą. Hvornår skal vi mødes? Kiedy się spotkamy? Okej, to mam nadzieję, że w tym temacie wszystko jest już dla Was jasne, ale jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Liczę też na łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Możecie dać nam suba, żeby być na bieżąco z nowymi filmikami. A ja serdecznie Wam dziękuję. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Ha' en god dag, og vi ses. Hej hej!